Pozdrawiam serdecznie. Poniedziałkowy raport, trochę krótszy, dlatego że wiem, że nie jesteście super fanami niższych kategorii wagowych, a powinniście absolutnie być, bo tacy pięściarze jak Chocolatito czy Estrada, to jest przyjemność patrzenia. Nawiasem mówiąc, Chocolatito Gonzalez, każdy pięściarz na świecie powinien oglądać Chocolatito Gonzaleza, bo to jest gościu, który może zadawać kombinację złożoną z sześciu, siedmiu uderzeń pod jakimś dziwnym kątem, ale nigdy nie jest wybity z rytmu, nigdy nie stoi jakoś dziwnie, te ciosy nie są jakoś e, e, pchane czy nie uderzane w sposób prawidłowy. To jest w ogóle przyjemność patrzenia, to jest, to jest baletmistrz. Jak ktoś mówi, że dobrą pracę ma Wasyl Łomaczenko, o którym za sekundę, e, to ma rację, natomiast e, sposób ustawienia się i timing Chocolatito Gonzaleza to jest jeden na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lat. Także każdy bokser bez względu na kategorię wagową, jeśli myśli, że pewne rzeczy są niemożliwe, powinien zobaczyć walkę Chocolatito. O tym za chwilę. Na razie parę takich, jak zawsze, wiadomości poza tym wszystkim, co się, co się działo na ringach. Mamy Super Week przed sobą, Tank Davis kontra Santa Cruz, Inoue kontra Maloney, no i oczywiście Usyk, Usyk kontra Chisora, trzy walki jednego dnia. Dwie będą się prawie nakrywały, przynajmniej u mnie tutaj, u was to nie, ale wszystko zacznie się od Usyka. Oczywiście raportów na temat tego, co trzeba się spodziewać po tej walce Usyk kontra Chisora będzie więcej. Na razie takie krótkie spojrzenie bukmacherskie, jak to wygląda na sześć dni przed walką. No ja powiem tak, no yy, dosyć interesująco wygląda. Słyszę od moich kolegów, że ciężkie pieniądze od tak zwanych wielorybów zakładów. Wieloryby, czyli whales, to są ci, co nie stawiają drobnych, tylko stawiają bardzo poważne pieniądze. Lecą w stronę Usyka. Zresztą widzicie w tej chwili notowania. Postawicie sto dolarów czy sto złotych dzisiaj w Las Vegas na zwycięstwo Aleksandra Usyka, dostaniecie dziesięć złotych z powrotem, czyli, czyli drobne odwrotnie, nieco lepiej. sto postawione na Chisorę, pięćset sześćdziesiąt wraca z powrotem, czyli warto zakładać. Zrobiłem takie podsumowanie, jakby się stawiało wszystkich trzech tych, tych, tych pięściarzy. To ciekawostka, że najmniej zaufania mają kibice do Tanka Davisa, do Gervonta Davisa. Identyczne notowania, jeśli chodzi o walkę Usyk kontra Chisora i Inoue kontra Maloney. Tutaj jest, ma być w jedną stronę. No ale jak to jest z tym w jedną stronę, to my doskonale wiemy. Oczywiście więcej na ten temat. Na dzień dzisiejszy, sześć dni przed walką, Usyk zdecydowanym faworytem, Inoue zdecydowanym faworytem.
Tank Davis solidnym faworytem, faworytem w walce z Santa Cruzem. E, krótka wypowiedź na temat, krótki komentarz na temat wypowiedzi Eddie Hearna, tak, przyszłości Gołowkina. To jest w ogóle naprawdę bardzo ciekawa sprawa, w jaki sposób to wszystko jest przedstawiane cały czas, bo w ostatniej wypowiedzi Eddie Hearna to tam na temat Szeremety prawie nic nie ma, natomiast jest bardzo dużo stwierdzeń na temat, że najważniejsze dla D A Z N jest trzecia walka w maju pomiędzy Gołowkinem i Canelo Alvarezem. Muszą być walki, które uzasadniają ciężkie pieniądze, jakie płacimy dla Gołowkina za to, czy nie on, bo Matchroom Boxing nie płaci, tylko D A Z N płaci ciężkie pieniądze, jakie D A Z N płaci na Gołowkina, muszą się wracać. Ciągle liczy na to, że uda się wepchnąć walkę Szeremeta kontra Gołowkin, natomiast ta retoryka, ja nie mówię, że ona nie jest poparta no, faktami, to nie, bo jeszcze nie wyszli na ring, natomiast dotychczasową karierą, no to ta retoryka patrzenia na walkę Gołowkin kontra Szeremeta jakby naprawdę się już odbyła. To mnie nie drażni, no bo tacy, tacy są promotorzy. Natomiast, natomiast fakt, że wspomina się o tym, że najważniejsze dla, najważniejsze dla D A Z N jest zapłacenie mm, za takie walki, w których kibice będą zainteresowani ich przebiegiem, będą wykupywali subskrypcje na Gołowkina przy całkowitym pominięciu, pominięciu Kamila Szeremety, oznacza, że no, Kamil Szeremeta, nie wiem, jakby się nazywał Jan Nowak albo ktokolwiek inny, to dla D A Z N znaczyłby dokładnie tyle samo. No taka jest brutalna rzeczywistość w tej chwili, takie jest spojrzenie Eddie Hearna i D A Z N. Nieformalnie mówi się, że tak naprawdę D A Z N to e, słucha, bardzo słucha wszystkiego, co mówi, co mówi Eddie Hearn, że to jest doradca do spraw pięściarskich. Niby firma nie ma z nim nic wielkie, bardzo wspólnego na tym najwyższym poziomie, niby te kontrakty podpisywane są poza, poza Matchroom Boxing, bezpośrednio z D A Z N, jak na przykład Canelo, natomiast no wszyscy mówią, e, ludzie, którzy są blisko tej całej, tej całej sprawy, że tak naprawdę tutaj sznurki pociąga Eddie Hearn. Tak to właśnie wygląda. No i ostatnia rzecz, taka uwaga, mówiłem, mówiłem o Łomaczence, e, mówiłem o tych, e, o tym braku klauzuli rewanżu z Teofimo Lopezem. Teofimo na razie odpoczywa, gdzieś tam nurkuje, bo widziałem zdjęcia. Nie interesują go w ogóle rozmowy na temat rewanżu, natomiast zgadzam się w stu procentach z kolegami, którzy, którzy twierdzą, że to jest wina, że nie ma rewanżu, to jest wina Łomaczenki. To, że Bob Arum nie chciał tego rewanżu, to jest jedna rzecz. Natomiast druga ważniejsza rzecz, że tak naprawdę ekipie Łomaczenki na tym rewanżu kompletnie nie zależało, ponieważ byli przekonani, że to będzie Po co jakieś ekstra pieniądze, po co dawać mu szansę, skoro ja go tutaj zmiotę. Także tutaj z jednej strony Bob Arum nie był fanem rewanżu, klauzuli rewanżu, ale z drugiej strony teraz na pewno żałują, jak zresztą wielu pięściarzy, którzy żałują, że nie naciskali na to, że o, na wszelki wypadek wstawimy tą klauzulę rewanżową. W tej chwili na ten rewanż trzeba będzie poczekać, a jeśli do niego, jeśli do niego w ogóle dojdzie, bo oczywiście chętnie byśmy zobaczyli, natomiast wcale to nie jest pewne, że to zobaczymy, no to w tym momencie, ponieważ nie ma klauzuli rewanżu, de facto może pan o nazwisku Teofimo Lopez, właściciel czterech pasów, wpisać liczbę na czeku i powiedzieć: ja tyle chcę albo do widzenia. No taka jest brutalna rzeczywistość. To tyle, jeśli chodzi o, o to, co się, o, o co się, co się działo. Moje mini komentarze poza ringiem. Na ringu dwie walki, o których chciałem powiedzieć, trzy właściwie. Właściwie cztery walki. Dwie walki, o których chciałem powiedzieć, właściwie trzy, a tak naprawdę cztery. Okay, to tylko u mnie można coś takiego powiedzieć, ale coś takiego jest. Zacznę od, od walki e, Marrero Martinez e, z powodu przebiegu. To jest walka, w której Martinez był faworytem, szesnaście zero, e, niepokonany. Natomiast zupełnie tego faworyta nie wyglądał. E, wyrównana walka do ósmej rundy, e, może z nieznaczną przewagą, naprawdę nieznaczną przewagą Martineza. W ósmej rundzie dwa razy leży na deskach. Komentatorzy zastanawiają się, czy walki nie należałoby przerwać. No i w tym momencie Marrero chyba za bardzo słuchał to, co mówią dookoła niego poza ringiem, bo przestał walczyć. Znakomite kolejne rundy, wszystkie wygrane pod rząd przez Martineza i gościu, który leżał w ósmej rundzie, wygrywa walkę jednogłośnie na punkty. Nie wiem, ile takich przykładów znajdziecie w boksie, natomiast absolutnie z jednej strony wielkie, wielkie brawa dla Martineza, bo naprawdę po dwóch knockdownach w ósmej, nie w pierwszej, nie w drugiej, kiedy jest czas, ósmej. Tutaj, tutaj już nie ma czasu. Tutaj, tutaj raptem została dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, cztery rundy i ty doskonale wiesz, że musisz każdą z nich wygrać i to zdecydowanie, żeby nie było, żeby sędziowie nie mieli e, e, czasu na zastanawianie się, e, nie wiem, dać mu tą rundę, nie dać, nie dać mu tej rundy. Brawa dla Martineza, to jest w stu procentach, to jest boks. Do końca walczysz zawsze. Masz szansę. Dwie walki, które odbyły się w Meksyku, zrobione przez D A Z N, Chocolatito kontra Gonzalez. Nie mówię Gonzalez kontra Gonzalez, bo musiał zwari-, byśmy zwariowali tutaj. Wiadomo, że I dwóch Gonzalezów jest zostane Chocolatito, geniusz boksu, o którym mówiłem, kontra Gonzalez pięćdziesiąt do dwóch, a dwie przegrane z Rungvisai to jest wszystko, co może, co ma na swoim koncie po stronie przegranych. Chocolatito kontra dziewięć lat młodszy Israel Gonzalez, ale jak się jest geniuszem boksu, no to dziewięć lat młodszy czy nie dziewięć lat młodszy, jesteś rewelacyjny. Brawa dla Gonzalesa. W drugim pojedynku Estrada kontra Cuadras. Też walka pokazująca, że walczysz do końca. W trzeciej rundzie, a chociaż tego się porównywać do Martineza nie da. W trzeciej rundzie na deskach Cuadras wygrywa przez jedenastej, zatrzymując, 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 przepraszam, w trzeciej rundzie na deskach leży Estrada, natomiast idzie do przodu, zatrzymuje Cuadrasa w jedenastym w jedenastej rundzie. Doskonały, klasyczna meksykańska bitwa. To była bitwa na wysokim poziomie. Nie bitka, tylko bitwa pięściarska dwóch doskonale wyszkolonych pięściarzy. Wszyscy czekamy na remis w wykonaniu Chocolatito i Estrady osiem lat temu, ale to było dawno. osiem lat temu to jest, osiem lat to jest strasznie długo, jeśli chodzi o boks. Zdecydowanie wygrał Chocolatito. Dzisiaj moim faworytem, mimo wszystko, mimo wielkiego szacunku i techniki, uważam, że Estrada, jeśli do tego pojedynku dojdzie w przyszłym roku, a wszystko na to wskazuje, że dojdzie, e, i będzie Estrada faworytem, natomiast przeciwko Chocolatito, przeciwko geniuszom boksu nigdy się e, nie stawia, ale poczekamy, jak, to, jak tą walkę zrobią. No i pojedynek Showtime'u z Uncasville, po którym sobie wiele obiecywałem, a który okazał się kupą kompletną, a mianowicie walka pomiędzy, pomiędzy Lipiniecem i, i Claytonem. Brawa dla Claytona, a Lipiniec po tym, nie wiem, szesnastu czy siedemnastu miesiącach przerwy to wygląda, jakby był kompletnie innym pięściarzem, tylko się nazywa Lipinec. Tu miała być wymiana ciosów, miał atakować, niby szedł do przodu, niby naciskał, natomiast zupełnie wystarczyło po stronie Claytona lewy prosty, żeby ta walka zakończyła się remisem, natomiast ja bym dał zwycięstwo Claytonowi, mimo że stawiałem w drugą stronę, ja bym stał, ja bym dał Claytonowi, dlatego że nagle zaczęliśmy bardzo mocno liczyć ciosy na korpus. Tutaj przewaga jest olbrzymia, jeśli chodzi o liczbę, popatrzcie na statystyki, liczba ciosów na korpus to jest niesamowita przewaga Lipinetsa, natomiast te takie ciosy i zadane, i trafione, i power punches po stronie Claytona, który chyba i tak jest zadowolony z tego, że, że dostał remis. Przypomnę, jest, jest nie wiem, może to wpłynęło na, na Siergieja, że po prostu był zastępczym pięściarzem, nie wiem, czy, czy Siergiej go nie potraktował poważnie, czy nie, czy się nie przygotowywał, natomiast w tej wersji Siergiej Lipiniec za daleko nie zajdzie. No, walka była Słaba, jak już, jak już komentatorzy Showtime'u mówią, doskonała walka dla e, ludzi znających się na boksie i wyciągających niuanse tego sportu, to już wiadomo, że można przysnąć. E, nie było aż tak tragicznie, natomiast e, zdecydowanie wolałbym jakieś, e, jakieś inne zestawienia. Niespecjalnie mnie tutaj męczy jakaś świadomość, żeby tą walkę zobaczyć jeszcze raz. To tyle raportu z tego, co działo się podczas ostatniego weekendu. I tak zupełnie na zakończenie, w tej chwili na żywca wpadł mi pomysł, jak to jest z tą punktacją u, punktacją u Szczurka. Jak może Szczurek przegrać jedną, przegrać jedną rundę przez e, mieć knockdown, a jednocześnie być punktacja dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden? Nie bardzo mi to pasuje w dziesięciorundowej walce. Nie wiem, jak to sędziowie wypunktowali, no ale to dosyć dziwna, dziwna punktacja. Zupełnie w tej chwili, w tej chwili myśląc na temat punktacji walki Lipiniec kontra Clayton, ta myśl mi do głowy wpadła. Nie wiem, może, może koledzy, może koledzy wytłumaczą. Pozdrawiam serdecznie, do następnego.